Co łączy NBA i Plus Ligę? Draft. Strefa Kibica to najpopularniejszy program sportowy w polskim internecie. Ostatni odcinek zobaczyło 300 tysięcy widzów i zostawiło 400 tysięcy komentarzy. Wiemy, że nasi widzowie są najlepsi w Polsce, nie ma wulgarnych komentarzy, wszystkie są rzeczowe. I dzisiejszym tematem będzie draft w Plus Lidze, czyli draft jest to metoda wybierania młodych zawodników do zespołów zawodowych poprzez zgłoszenie się ich do tej, że tak powiem, selekcji.
Kluczowym w tym wszystkim jest fakt, że najsłabszy zespół poprzedniego sezonu ma pierwszą pozycję w drafcie na kolejny sezon. Oznacza to, że jeżeli, dajmy na to, Jadar Radom <laughs> byłby w Plus Lidze i zakończyłby Plus Ligę na tym miejscu ostatnim niepremiowanym spadkiem, że tak to dziwnie nazwę, to oznaczałoby, że wtedy w przyszłym sezonie, jeżeli będzie miał wszystkich zawodników do wyboru, młodych, to jako pierwsi będą mogli wybrać swojego ulubieńca, czyli przydajmy na to, że w tej puli byłby syn Mariusza Wlazłego, to oni wtedy syna Mariusza Wlazłego mogą wziąć jako pierwsi, mogą chapnąć i w cały sezon będzie grał w ich barwach.
Haps do siebie. Tak jest. Warto też powiedzieć, że tymi pikami, to się tak nazywa z NBA, czyli wyborami w drafcie, można się wymieniać przy transferach zawodników do klubu, tych już ukształtowanych sportowo. No i tak jak wspomnieliśmy z Rafałem na początku, jest to pomysł zaczerpnięty z NBA, to doskonale, draft doskonale tam funkcjonuje. Rokrocznie wybierani są tam zawodnicy z uczelnianej ligi. No tutaj mieliby zostać wybierani zawodnicy, którzy...
Mają maksymalnie 23 lata na swoim koncie. Ważne jest to, żeby byli Polakami, bo jak na razie przynajmniej to dopiero ma wyjść za 2 lata do powszechnej używalności, ale to mają być Polacy 23-letni, nie mogą być to wychowankowie, czyli zawodnik, który od 17 roku życia trenuje z klubem, on jest wyłączony z tego, po prostu klub ma prawo do swojego wychowanka. Natomiast każdy inny zawodnik, który jest zgłoszony do tego draftu i nie ma 23 lat, może zostać jednym z pików.
Co daje nam draft? Przede wszystkim jest to wyrównanie ligi przez to, że taki zawodnik, który dajmy na to dostanie jedynkę w tym drafcie, czyli będzie miał pierwsze miejsce, będzie najlepszym zawodnikiem, który zgłosił się do draftu, zostanie wybrany przez najsłabszą drużynę, najprawdopodobniej przez tą, która będzie ten pierwszy pik miała. I to sprawi, że on w tej najsłabszej drużynie może być nawet liderem, albo będzie grał cały sezon, bo no po prostu lepszego zawodnika w tej drużynie nie będzie. I to sprawi z kolei, że wszystkie drużyny będą tak jakby wyrównane, bo te najsłabsze drużyny będą...
Chociaż bardziej równy, no tak to powiedzmy.
Tak, bo te najsłabsze drużyny będą miały swoich młodzianów, że tak to nazwijmy, a te drużyny z czuba będą miały swoje gwiazdy, które będą rywalizować z tymi młodymi zawodnikami.
Wiadomo jest za to jedno, że młodość ma to do siebie, że potrzebuje jak najwięcej ilości rozegranych spotkań. I z takim problemem często właśnie ci młodzi nasi się zmagają, bo za szybko przychodzą do wielkich klubów i potem grzeją tam ławę i nic dobrego z tego nie wychodzi. Mateusz Mika w Resovii Rzeszów, 2 sezony wcześniej zdaje się, To jest taki dobry przykład. On tam zagrał kilka spotkań, ale tylko kilka. Gdyby w tym sezonie właśnie, co zagrał w Resovii, był draft i gdyby został wybrany przez jakiś słabszy zespół, tam pewnie rozegrałby cały sezon w pierwszej szóstce, bo kadrowo byłoby słabiej i taki Mateusz Mika miałby szansę szybciej się rozwinąć.
Mhm. Drugą informacją, którą można było usłyszeć na konferencji PlusLigi, było to, że pierwszy raz w historii Plus Liga zwiększy ilość uczestników, którzy walczą o tytuł Mistrza Polski. No i tak z 10 zespołów rywalizować ze sobą będzie 12.
Czarni, Radom i Bielsko Biała, te dwie ekipy wracają do ekstraklasy siatkówki. 2 miliony muszą mieć budżet i odpowiedni obiekt do grania w Plus Lidze. Obiekt nie ma problemu z tymi akurat ekipami, bo w ich miastach są całkiem niezłe hale. Natomiast jeżeli chodzi o 2 miliony, teraz muszą się wykazać sponsorzy. Ważne jest to, że mamy 12, a nie 10 zespołów w przyszłym sezonie.
To był temat dzisiejszego odcinka, teraz nasz komentarz, czyli Strefa Kibica komentuje ten temat. No i proszę Państwa, warto wspomnieć o tym, że draft oczywiście ma plusy i minusy, jak wszystko w naszym życiu, w smutnym, w szarym, ponurym.
Plus i minus.
No i właśnie, przede wszystkim to, co powiedzieliśmy na początku, plus to jest to, że liga się wyrówna i liga być może da szansę młodym zawodnikom. Kolejny plus to zwiększenie liczby zespołów, przez co atrakcyjność ligi się podniesie i prawa do transmisji Polsat sobie, troszeczkę jak Joda powiedziałem, Polsat sobie wykorzysta i będziemy mieć przez to więcej spotkań w telewizji. No i oczywiście kolejnym plusem jest to, że Andrea Anastasi, czyli aktualny selekcjoner kadry narodowej, będzie miał większą, że tak powiem, bazę do obserwacji, tak, by zaciągnąć tę młodzież do reprezentacji.
Szczególnie w tych młodych zawodników. Jeżeli chodzi o minus tego wszystkiego teraz, pamiętajmy, że nie wszystkie drużyny grają w europejskich pucharach, a te, które grają, mają dość napięty grafik. Jeżeli dojdzie im rozgrywanie spotkań jeszcze z dwoma dodatkowymi drużynami, no to może to przysporzyć pewien problem, szczególnie, że w tych pierwszych sezonach bez draftu te dwie ekipy, które awansowały teraz do PlusLigi, no nikt nie spodziewa się, żeby one były na wysokim poziomie.
Jeżeli chodzi o minus, to naprawdę długo się z Rafałem zastanawialiśmy, co może być minusem draftu. Jeżeli draft jest dobrze zorganizowany, to jest fantastycznym sposobem na zaciąg młodzieży do ligi. Jeżeli nie ma tego draftu, to tak naprawdę bardzo trudno jest go wprowadzić, wcielić w życie, bo to jest jednak ogromna tak jakby struktura i to jest bardzo trudno zorganizować od początku, żeby to dobrze funkcjonowało, tak.
Mhm. Po prostu przeskok z tego, co mamy teraz na draft, to może być długoletnia inwestycja, tak to nazwijmy. Sportowiec na dziś.
Oczywiście, drodzy Państwo, jak zwykle przesyłacie, jesteście hojni, przesyłacie nam swoje pieniążki i jak zwykle wasze dotacje rozwaliły nasze serwery w Ameryce. Musicie teraz troszeczkę przystopować, albo jeżeli chcecie, to znowu kupimy większą ilość miejsca na serwerach i będą wasze dotacje mogły dalej rozwalać nasze serwery. Ale póki co, Strefa Kibica, mówimy jak jest.
Mówię jak jest.
Szczecin.
Szczecin.